Siemano, dzisiaj wszystko co najważniejsze o balladynie. Zatem balladyna jest to dramat w przenośni, ponieważ naprawdę treść jest pokręcona. Natomiast dosłownie ze względu na to, że właśnie mamy taki rodzaj, co w zasadzie nam potwierdza, że jest to właśnie dramat. Gatunek to tragedia, jakby kogoś to interesowało, natomiast autorem jest nie kto inny jak Juliusz Słowacki. Akcja samej lektury odbywa się w okolicach jeziora Gopło za czasów panowania Popiela III. Z racji, że utwór dzieli się na wcześniej wspomniane akty i sceny, to tak właśnie będziemy sobie to opracowywać. Dodam jeszcze, że odcinek podzieliłem na streszczenie, motywy, plan wydarzeń i krótki opis bohaterów, także wszystko będziecie mieli w jednym miejscu. Zatem akt pierwszy, scena pierwsza. Pierwsze skrzypce odgrywa tutaj postać Kirkora, pana zamku oraz pustelnika, byłego władcy Polski Popiela III. Jeden drugiemu się żali, jak to tragicznie panuje obecny król Polski Popiel IV. Wszystkie nieszczęścia to jego wina, a na dodatek tego ukradł koronę, która jest tak stara, że bawił się nią sam Jezus. I tak cały czas w kółko Macieju narzekają na wszystko jak przeciętny użytkownik Twittera. Potem temat schodzi o zgrozo na baby. Dopiero co się poznali, a Kirkor już pyta pustelnika, gdzie ten ma szukać żony. Pustelnik mu odpowiada, aby ten szukał wybranki na wsi skromnej chacie. I tak zaczęły się miłosne poszukiwania. Kirkor wyszedł, to dupę pustelnikowi zaczął zawracać Filon. Kim był Filon? Pasterzem z miłosnymi rozterkami. Kolejny agent z objawami depresji wylewa swoje żale, że ten nie może znaleźć kobiety idealnej. Pustelnik idealnie wypunktował mu, że chyba spadł z drzewa i kobieta idealna nie istnieje. Akt pierwszy, scena druga. Trzy nowe postacie: Chochlik, Skierka i Goplana. Z tego zapamiętajcie Goplanę, która jest królową jeziora Gopło, a tamta dwójka to jej przydupasy. Goplana zakochuje się w zwykłym menelu zwanym Grabcem. Babsko wyznaje mu miłość, a ten ją wyśmiewa, bo on kocha balladynę. Goplana natomiast nie odpuszcza i każe Chochlikowi sprawić, aby Grabiec nie znalazł drogi do balladyny, natomiast zadaniem Skierki jest to, aby doprowadzić Kirkora właśnie do naszej tytułowej bohaterki. Akt pierwszy, scena trzecia. Kolejne trzy postacie. Tytułowa balladyna, Alina jej siostra oraz ich matka wdowa. To właśnie ona marzy o dostatnim życiu swoich córek i jakże magiczny sposób. Akurat w tym momencie pojawia się nie kto inny jak Kirkor, czyli nasz dziany władca zamku. W dużym skrócie, nie wie, którą siostrę wybrać, to organizuje jakże idiotyczny konkurs polegający na tym, że pierwsza siostra, która zbierze dzban malin, zostanie jego żoną. Tak, poważnie. Akt drugi, scena pierwsza. Alina zbiera maliny, jakby miało nie być jutra, w przeciwieństwie do balladyny, która nie może niczego znaleźć. Pamiętacie Goplanę? To jest dokładnie ta, która kazała jednemu ze swoich przydupasów nie dopuścić do tego, aby balladyna spotkała się z Grabcem.
No i plan spalił na panewce, ponieważ właśnie się spotkali. W sumie nie niosło to za sobą większych reperkusji, jakby tego było mało, to wcześniej Goplana zamieniła Grabca w wierzbę. Bo czemu by nie? Wracając do Balladyny, to właśnie zabiła ona swoją siostrę. Akcja miała być sneak 100, natomiast widział ją prawie każdy. Widział ją Chochlik, Filon, czyli nasz ten niespełniony romantyk, skitrana w krzakach Goplana, Skierka oraz Grabiec zamieniony w owe drzewo. Goplana niczym obrończyni sprawiedliwości rzuca klątwę na Balladynę i teraz ma na czole czerwoną bliznę. Coś w stylu Harry'ego Pottera. Akt drugi, scena druga. Taktyczni obserwatorzy wątku Matka Wdowa i książę Kirkor czekają na powrót sióstr. Z wiadomych przyczyn wraca tylko Balladyna i to właśnie ona poślubi Kirkora. Nagle wdowa kapnęła się, w sumie wreszcie się kapnęła, a druga córka to gdzie? Główna bohaterka wcisnęła jej kit, że Alina uciekła z jakimś młodym fagasem. Tymczasem nadszedł czas na przygotowania do ślubu. Balladyna odstrzelona jak woźny dzień nauczyciela zwraca uwagę swojej matki, a dokładniej uwagę zwraca jej blizna. Wdowa próbuje ukryć bliznę, natomiast wtedy nie wymyślono czegoś takiego jak tynk. Akt trzeci, scena pierwsza. Nie wiadomo czemu, ale chałupa wdowy płonie. Nie żeby ktoś rozpaczał, no po prostu płonie. Następnie garstka wieśniaków stwierdziła, a może odwiedzimy Balladynę i wdowę i jak powiedzieli, tak zrobili. Za dużo się tutaj nie działo. Balladyna jest uchachana, zwiedza sobie zamek i jego bogactwa. Kirkor, jej mąż, stwierdził, że teraz ma ważniejsze sprawy, bo musi odzyskać koronę Popiela III. Balladyna zostaje sama w zamku i targają ją wyrzuty sumienia. Cały czas rozmyśla o tym, co zrobiła, jednocześnie zakrywa swoją bliznę niepozorną opaską. Akt trzeci, scena trzecia. Trochę tu powiewa nudą, Kirkor przybył do pustelnika i pokazuje mu koronę. Potem przyjeżdża Filon, który rozpacza, że nie wskrzesił Aliny do życia. No ciekawe, jak on miał to zrobić. Następnie pustelnika odwiedza Balladyna. Chce pozbyć się blizny na czole, natomiast pustelnik kapnął się, co Balladyna zrobiła i oświadczył, że bliznę może zlikwidować tylko Alina. Balladynie nie było do śmiechu i ucieka od pustelnika. Akt trzeci, scena czwarta. Pustelnik jest idiotą i zostawił na kamieniu prawdziwą koronę. Wówczas kradną ją te dwa przydupasy Goplany, Chochlik i Skierka. Goplana, żeby zaimponować Grabcowi, mianuje go królem dzwonkowym. Cokolwiek to jest, no po prostu królem. Teraz woda sodowa odbiła z kolei Grabcowi i ten wprowadza istny terror swoim panowaniem, wprowadzając wysokie podatki, inwigilacje i inne cuda na kiju. No ciekawie nie jest. Akt trzeci, scena piąta. Był jeszcze taki jeden, zwał się Von Kostryn. Był on dowódcą straży zamku Kirkora i okazało się, że ten podsłuchał rozmowę Balladyny z pustelnikiem. W dużym skrócie, wie, że Balladyna zabiła Alinę. Między wierszami pojawił się również wątek skrzyni, której Balladyna nie miała otwierać, wszystko to w celu okazania lojalności przed mężem. No naprawdę większych bzdur nie słyszałem. Wracając, wreszcie zaczyna się akcja. Kostryn sugeruje, że niejaki Gralon, posłaniec Kirkora, wie o morderstwie i dochodzi do awantury.
Dwóch rosłych chłopów bije się, a balladyna wbija w nóż plecy Gralona, tym samym zyskuje w oczach Kostryna. Akt czwarty, scena pierwsza. Podczas uczty balladyna zaczyna bawić się w politykę, mówiąc wprost, kłamie. Ni stąd, ni zowąd pojawia się wdowa, która żali się, że została zamknięta w wieży. Ciekawe, jak stąd wyszła, ale mniejsza. Balladyna już tyle nazmyślała gościom, że nie przyznaje się do własnej matki, co skutkuje jej wypędzeniem. W tak zwanym międzyczasie do zamku docierają informacje o zwycięstwie Kirkora nad Popielem IV. Mieszkańcy pragną obwołać go królem, natomiast Kirkor rezygnuje i mówi coś w stylu: kto pojawi się w Gnieźnie z koroną Popiela IV, ten zostanie władcą. No i Grabiec, jak pyszny pan, właśnie został sobie władcą. Bez sensu. Impreza trwa w najlepsze. Duchy grają piosenki, a balladyna bierze tekst tej nuty zbyt do siebie i uzmysławia sobie, że to piosenka jest właśnie o niej. Może jeszcze doprecyzuję, chodzi o to, że balladyna ma cały czas w głowie to, że zabiła własną siostrę i ta piosenka poniekąd ją dobija. Podobnie mają dwunastolatkowie, jak słuchają jakichś love songów i też mówią, to piosenka dokładnie o mnie. Wracając, to balladyna mdleje i na tym kończymy scenę. Akt czwarty, scena druga. Wracamy do pustelnika, tym razem zawitał u niego Kirkor i obiecuje mu, że odzyska koronę, choćby miał się zesrać. Kirkor wyruszył, a pustelnika odwiedza oślepiona od pioruna wdowa, która wspomniała, że chciała się powiesić, ale gałąź nie wytrzymała. Tak to jest, jak widzisz na wadze swój numer PESEL. Tym razem pustelnik obiecuje wdowie, że ten jak spotka balladynę, to po prostu ją ukarze. Akt czwarty, scena trzecia. Tu nic się nie dzieje. Akt czwarty, scena czwarta. Tu też nudy, balladyna gada sama do siebie, czyli bawi się w typowego nauczyciela podczas elekcji. Akt czwarty, scena piąta. Tu już coś się zaczyna dziać i z ręki balladyny ginie grabiec. To ten, któremu Goplana wręczyła koronę, tak dla jasności. Następnie mamy Von Kostryna, który robi deala z balladyną i wszystko to w celu zawalczenia z Kirkorem o tron. W związku z tym Kostryn dostaje zlecenie od swojej szefowej, żeby ten zabił pustelnika, czyli ostatniego świadka zbrodni. Tu jeszcze mała ciekawostka, balladyna jest w ciąży, pewnie z Kostrynem, ale kto ją tam wie. Akt piąty, scena pierwsza. Goplana strzela moralniak, jest przerażona i obwinia siebie za wszystkie nieszczęścia, co jest następstwem tego, że opuszcza krainę nad Gopłem i tyle ją widzieli. Akt piąty, scena druga. Kirkor mobilizuje armię, natomiast część żołnierzy z nich ulega łapówce Balladyny i Kostryna. Następnie Kirkor dostaje informację o powieszeniu się pustelnika. Wszystko to dlatego, że nie przyjął łapówki. Balladyna zleca Kostrynowi tak zwane ciche samobójstwo i tak właśnie ginie pustelnik. Dochodzi do wielkiej bitwy, w której śmierć ponosi Kirkor. Nagle pojawia się starsza babka, która jest w posiadaniu zatrutego noża. W razie porażki to właśnie nim balladyna odebrałaby sobie życie, ale jednak do tego nie dochodzi, ponieważ Kirkor i jego armia przerżnęła niczym Brazylia z Niemcami w 2014 na mundialu. Jednak nóż znalazł inne zastosowanie. Podczas celebracji zwycięstwa balladyna kroi chleb zatrutym nożem i tę sznytkę daje komu? Kostrynowi, czyli podsumowując, zarżnęła wszystkich, kogo się tylko dało. Akt piąty, scena trzecia, ostatnia prosta. Zwycięska armia na czele z Balladyną i otrutym Kostrynem wkracza na zamek. Kostryn biedaczysko był otruty, no to w końcu padł. Teraz zgodnie z tradycją przed ukoronowaniem Balladyny ta ma wydać wyrok na zbrodniarzy. Ale jeszcze zanim to przychodzi lekarz i oświadcza, że Kostryn został otruty.
Tymczasem Balladyna. Ty no, ja nie wiem, kto zabił go, ale kara śmierci dla niego. Potem przychodzi Filon, to ten romantyk, co zakochał się w nieżyjącej Alinie, pokazuje dowód w postaci noża, z którego została zamordowana Alina. Tymczasem Balladyna znowu. Ty no, ja nie wiem, kto ją zabił, ale kara śmierci dla tej osoby. Jak mawia przysłowie, do trzech razy sztuka i wtedy przychodzi wdowa. Sędzia czy inny frajer, nieważne, pyta się wdowę, kim jest twoja córka, która cię wygnała. Śledztwo na poziomie, kto zostawił karton z resztką mleka tylko po to, żeby nie musieć go potem wywalać. Wracając, wdowa nie chce wydać córki, więc sędzia zsyła ją na tortury. Biednemu to zawsze wiatr oczy i chuj. Wdowa nie wytrzymuje tortur i umiera. Aby tradycji stało się zadość, przymuszają Balladynę, żeby wydała chociaż jeden wyrok. No to Balladyna znowu.
Ty, no nie wiem.
To wygnał matkę, ale kara śmierci dla niej. I niczym grom z jasnego nieba Balladynę trafia piorun. Koniec. Teraz, żeby wszystko ułożyło się w głowie, kto kogo zabił, kto kogo otruł i kto z kim spał, to zrobimy krótkie podsumowanie postaci i myślę, że do rozprawki charakterystyki będzie to jak znalazł. Wszystko ułożyłem w sposób chronologiczny w celu jeszcze prostszego zrozumienia i dodam jeszcze, że skupię się tylko na najważniejszych bohaterach, a resztę znajdziecie w darmowej karcie lektur. Tam macie wszystko, to też nie będę wam tutaj zabierał czasu. Zatem słowami podsumowania. Balladyna. Córka wdowy, siostra Aliny. Czarnowłosa, czarnooka, piękna kobieta. Jako żona Kirkora została hrabiną, po zdobyciu korony Piastów zostaje królową. Zła, nieuprzejma, pełna goryczy. Ma na czole krwawe znamie po zabójstwie siostry, ma kochanka Kostryna, z którym spiskuje przeciwko mężowi. Wyrzeka się matki i ginie od pioruna. Alina ma jasne włosy, fioletowe oczy i symbolizuje niewinność. Jest przeciwieństwem Balladyny, zaradna i pracowita. Kocha Kirkora nieskazitelną miłością, szybciej niż siostra zbiera maliny, była jej skłonna część oddać. Stała się obiektem westchnień dla Filona. Wdowa, stara piękna matka biednych sióstr. Co? Wdowa, stara biedna matka pięknych sióstr. Straszliwie cierpi, wyrzucona przez własną córkę za bramę zamku. Podczas tortur nie zdradza imienia córki. Kirkor, człowiek szlachetny, rycerski i porywczy. Gdy dowiaduje się o losach pustelnika, pragnie mu pomóc, uważa, że nie jest godny bycia władcą. Pustelnik jest przebywającym na wygnaniu królem Popielem III. Żyje samotny w lesie, z dala od ludzkich spraw. Widać, że finalnie to się nie udało jednak, bo co chwilę mu ktoś dupę zawracał. Posiada cudowną koronę Lecha, którą zgubił. Naiwnie wierzy w odrodzenie się państwa, z rozkazu Balladyny zostaje powieszony przez Kostryna. Resztę agentów specjalnej troski znajdziecie w e-booku, tak jak wspominałem. Teraz jeszcze na szybkości plan wydarzeń, zatem. Kirkor u pustelnika. Rada pustelnika dotycząca wybrania ubogiej żony. Rozkazy dla chochlika i Skierki. Konkurs Aliny i Balladyny, zbiór malin. Zabójstwo Aliny przez Balladynę. Krwawe znamię na czole Balladyny. Balladyna na zamku Kirkora. Zamknięcie matki w wieży.
Zmiana planów Balladyny wobec Kostryna. Kostryn i Balladyna zabijają Gralona. Obietnica Kirkora znalezienia korony pustelnika. I teraz zaczynamy maraton. Śmierć pustelnika, śmierć Kirkora, śmierć Kostryna, sąd Balladyny nad zbrodniarzami i śmierć Balladyny. Na deser jeszcze garstka najważniejszych motywów, które będą idealne do egzaminu na rozprawkę. Motyw władzy. Władza jest głównym motywem, który rozgrywa się przez całą fabułę. Balladyna za wszelką cenę pragnie panować. Motyw winy i kary. Balladyna popełnia wiele złych rzeczy, za które w końcu dostaje zasłużoną karę. Motyw rywalizacji. Rywalizacja Aliny z Balladyną, która skończyła się w bardzo tragiczny sposób. Motyw miłości nieodwzajemnionej. Filon i Alina. Filon widzi w niej kochankę idealną, mimo że ta nie żyje. I jeszcze mamy sytuację, gdy grabiec wyśmiewa Goplanę, gdy ta okazuje mu miłość, ponieważ on kocha Balladynę. Motyw sukcesu, motywacji, jak zwał, tak zwał, mimo że po trupach do celu, to Balladyna osiąga swój cel, czyli władzę, w sumie podobnie jak znany akwarelista. Podsumowując, do rozprawki Balladyna wydaje się jak znalazł, nie będę ukrywał, że jest ona moim typem, jeżeli chodzi o tegoroczne egzaminy, ale co będzie, no to zobaczymy. Jeżeli się wyrobię, to po prawej stronie znajdziesz film o rozprawce, jeżeli nie, no to coś innego, a po lewej stronie masz powtórkę Last Minute z polskiego. Wybierz coś dla siebie, siema.